Czy kiedykolwiek obudziłeś się, czując się dobrze, a nagle poczułeś zawroty głowy, osłabienie lub po prostu nie czułeś się dobrze? Jeśli masz ponad sześćdziesiąt lat, chcę, abyś wiedział, że nie należy lekceważyć takich momentów, ponieważ u wielu starszych osób udar mózgu nie nie poprzedza głośnych sygnałów ostrzegawczych. Często zaczyna się niepozornie, od niewielkich objawów, które wydają się nieszkodliwe, aż pewnego dnia ciało przestaje się poruszać, mowa staje się niewyraźna, a pamięć po prostu znika. Witam, nie chcę cię straszyć, ale delikatnie podzielić się informacją, która może chronić twój mózg, twoją niezależność i przyszłość. Wiele udarów nie zdarza się przypadkowo. Powstają one powoli w wyniku prostych porannych nawyków, które powtarzamy każdego dnia. Nawyków, które wydają się normalne, a nawet zdrowe, ale mogą po cichu szkodzić krążeniu w mózgu. Dobra wiadomość, wystarczy kilka niewielkich zmian każdego ranka, aby znacznie zmniejszyć ryzyko. W dzisiejszym filmie omówimy siedem typowych błędów popełnianych rano przez wiele osób starszych, które nie zdają sobie z tego sprawy, a co ważniejsze, porozmawiamy o tym, co należy robić, aby zachować sprawność umysłową i chronić mózg. Jeśli coś z tego przemawia do ciebie lub przypomina ci coś, co sam doświadczyłeś, zostaw komentarz poniżej. Nie jesteś sam, a twoja historia może pomóc komuś innemu. Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Tworzymy ciepłą, wspierającą przestrzeń, w której seniorzy tacy jak ty mogą się uczyć, dzielić się doświadczeniami i rozwijać. Zacznijmy od pierwszego porannego nawyku, który może wywierać cichą presję na mózg. Pozwól, że zadam ci pytanie. Kiedy budzisz się rano, czy wyskakujesz z łóżka bez zastanowienia? Jeśli tak, nie jesteś sam. To naturalne uczucie. Słońce już wstało, dzień się zaczyna i chcesz się ruszyć. Jednak wiele osób starszych nie zdaje sobie sprawy, że zbyt szybkie wstawanie zaraz po przebudzeniu może nieświadomie stanowić zagrożenie dla mózgu. Po całonocnym śnie organizm znajduje się w stanie spokoju i niskiego ciśnienia, a przepływ krwi, zwłaszcza do mózgu, ulega spowolnieniu. Kiedy nagle zmieniasz pozycję z leżącej na stojącą, ciśnienie krwi może gwałtownie spaść. Nazywa się to hipotonią ortostatyczną i znacznie częściej i jest znacznie bardziej niebezpieczne niż się powszechnie uważa. Możesz odczuwać lekkie zawroty głowy, niepewność, a niektórzy mają nawet wrażenie, że zaraz zemdleją. Ta krótka chwila może wydawać się nieistotna, ale oznacza, że mózg nie otrzymuje wystarczającej ilości tlenu, a u osób z wiekiem naczynia krwionośne stają się mniej elastyczne, a krążenie krwi ulega pogorszeniu, co może spowodować mini udar lub w najgorszym przypadku pełne rozwiązanie jest proste i zajmuje mniej niż dwie minuty.
Po pierwszym otwarciu oczu nie spiesz się, weź kilka powolnych oddechów, rozciągnij ręce i stopy. Powoli usiądź, a następnie postaw stopy na podłodze i zatrzymaj się na chwilę, aby ciało mogło się dostosować, a mózg nadrobić zaległości. Jeśli kiedykolwiek rano czułeś zawroty głowy lub utratę równowagi, nie była to tylko kwestia wieku, ale sygnał ostrzegawczy wysyłany przez organizm. Chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś porannych zawrotów głowy lub uczucia omdlenia podczas wstawania? Podziel się swoją historią w komentarzach. Ktoś inny może czuć się tak samo i nie wiedzieć, co to oznacza. Poświęcenie zaledwie jednej lub dwóch minut na delikatne przebudzenie może chronić twój mózg przez wiele lat. Nie chodzi o to, żeby być powolnym, chodzi o to, żeby być mądrym. W następnej części porozmawiamy o jednej powszechnej rzeczy, którą większość ludzi pomija rano, mimo że ich mózg o to błaga. Czy mogę podzielić się małym, ale potężnym nawykiem, o którym wiele osób po sześćdziesiątym roku życia często zapomina, mimo że może chronić ich mózg przez wiele lat? Chodzi o to, żeby rano wypić szklankę wody. Wiem, że brzmi to prosto, może zbyt prosto, ale właśnie dlatego jest to tak ważne. Dlatego jest to ważne. Kiedy śpisz przez siedem lub osiem godzin, twoje ciało traci płyny poprzez oddychanie i pocenie się. W tym czasie nie pijesz nic, więc kiedy się budzisz, jesteś już lekko odwodniony, a twój mózg, który składa się w około siedemdziesięciu pięciu procentach z wody, odczuwa to bardziej niż jakakolwiek inna część ciała. Teraz wyobraź sobie, że zaczynasz dzień z zagęszczoną krwią, słabszym krążeniem i podwyższonym ciśnieniem krwi, a wszystko to przed śniadaniem. Dokładnie to dzieje się, gdy rano nie pijesz wody. W przypadku osób starszych jest to jeszcze bardziej niepokojące, ponieważ odwodnienie wiąże się z wyższym ryzykiem udaru mózgu, problemami z pamięcią i spowolnieniem reakcji. Co więcej, jeśli przyjmujesz leki, takie jak diuretyki, które wiele osób starszych bierze na nadciśnienie lub problemy z sercem, twoje ciało traci jeszcze więcej wody w nocy, a ty nawet tego nie zauważasz. Pierwsza szklanka wody pomaga naturalnie rozrzedzić krew, poprawia dostarczanie tlenu do mózgu i delikatnie budzi organizm. To jak otwarcie okien i wpuszczenie świeżego powietrza, tyle że tym razem dzieje się to w mózgu. Zanim więc sięgniesz po kawę lub herbatę lub zażyjesz poranne tabletki, zatrzymaj się na chwilę i wypij jedną pełną szklankę wody o temperaturze pokojowej. Zajmie to mniej niż minutę, ale twój mózg będzie ci wdzięczny przez cały dzień. Czy jest to już część twojej porannej rutyny? Czy może nawyk, który chciałbyś spróbować od jutra? Daj znać w komentarzach. Twoja mała zmiana może zainspirować kogoś, kto właśnie to ogląda. A skoro mowa o porankach, porozmawiajmy o czymś, co wiele osób uważa za zdrowe, ale może po cichu szkodzić twojemu mózgowi, zwłaszcza jeśli znajduje się na twoim talerzu śniadaniowym.
Co zazwyczaj jesz rano? Może to miska płatków śniadaniowych, kromka tostu lub szybka jajecznica z odrobiną sera? Brzmi niewinnie, prawda? Ale jest coś, czego większość ludzi nie dostrzega. Wiele popularnych produktów śniadaniowych zawiera ukryty sól, a ten cichy nawyk może stanowić zagrożenie dla twojego mózgu. Sól nie znajduje się tylko w solniczce na stole, ale jest również ukryta w przetworzonym pieczywie, płatkach owsianych instant, batonikach śniadaniowych kupowanych w sklepie, kiełbaski, a nawet zdrowe płatki pełnoziarniste. A kiedy połączysz słone śniadanie z naturalnym wzrostem ciśnienia krwi, który występuje każdego ranka, skutki mogą być niebezpieczne, zwłaszcza dla osób starszych. Zbyt dużo sodu powoduje sztywnienie naczyń krwionośnych i zwiększa ciśnienie w delikatnych naczyniach włosowatych w mózgu. A dla osób, które już mają nadciśnienie, poranne obciążenie może doprowadzić do udaru, problemów z pamięcią, a nawet nagłych zawrotów głowy i dezorientacji. Ale jest też jest jednak promyk nadziei. Można to zmienić bez rezygnacji z ulubionych potraw. Zamiast płatków owsianych instant z dodatkiem smaku, spróbuj zwykłych płatków owsianych z dodatkiem świeżych jagód lub kilku niesolonych orzechów. Zamiast kiełbasek lub jajek z dużą ilością sera, wybierz jajka na twardo z awokado lub kromką pełnoziarnistego tostu. Nawet takie niewielkie zmiany mogą obniżyć spożycie sodu o setki miligramów. Eksperci zalecają, aby całe śniadanie zawierało mniej niż trzysta do czterystu miligramów sodu, ale większość przetworzonej żywności przekracza tę wartość w jednej porcji. A najgorsze jest to, że wiele z tych produktów nie smakuje nawet zbyt słono. Następnym razem, gdy będziesz czytać etykietę lub przygotowywać śniadanie, przyjrzyj się jej dokładniej. Twój mózg będzie ci wdzięczny. Czy kiedykolwiek zwróciłeś uwagę na to, ile soli znajduje się w twoich śniadaniowych produktach? Czy wprowadziłeś jakieś zmiany w diecie, które pomogły ci zmniejszyć spożycie sodu? Podziel się swoimi pomysłami w komentarzach. Twoja rada może pomóc komuś innemu zrobić krok w kierunku zdrowszego trybu życia. Skoro mowa o porannych nawykach, jest jeden napój, na który wiele osób polega, aby się obudzić, ale spożywany w niewłaściwy sposób, zwłaszcza na pusty żołądek, może przynieść więcej szkody niż pożytku. Bądź szczery, czy kawa jest pierwszą rzeczą, po którą sięgasz rano? Jeśli tak, to na pewno nie jesteś sam. Dla wielu z nas filiżanka ciepłej kawy wydaje się jedynym sposobem, aby naprawdę się obudzić. Ale jeśli masz mają Państwo ponad sześćdziesiąt lat, powinni Państwo wiedzieć o czymś ważnym. Picie zbyt dużej ilości kawy na pusty żołądek może niepostrzeżenie zwiększyć ryzyko udaru mózgu. Oto dlaczego.
Kiedy piją Państwo kawę zaraz po przebudzeniu, zwłaszcza bez jedzenia w organizmie, organizm reaguje silnie. Kofeina zwiększa poziom adrenaliny, przyspiesza tętno i powoduje zwężenie naczyń krwionośnych. Wszystko to oznacza, że ciśnienie krwi może gwałtownie wzrosnąć. A u osób starszych, których tętnice mogą być już mniej elastyczne, nagły skok ciśnienia może obciążyć delikatne naczynia krwionośne mózgu, co zwiększa ryzyko wielu udarów, zaburzeń rytmu serca, a nawet problemów z pamięcią. Nie oznacza to jednak, że musisz całkowicie zrezygnować z kawy. Kluczem jest odpowiedni czas i równowaga nie oznacza to, że musisz całkowicie zrezygnować z kawy. Nie, wcale nie. Kluczem jest czas i równowaga. Spróbuj tego. Najpierw wypij szklankę wody, aby nawodnić organizm, a następnie zjedz lekkie śniadanie przyjazne dla mózgu, na przykład gotowane jajko, owoce lub kromkę pełnoziarnistego tostu. Następnie delektuj się kawą, ale tylko jedną filiżanką, a nie trzema pod rząd. Uważaj też na śmietankę i cukier, które mogą powodować dodatkowe stany zapalne, których organizm nie potrzebuje kawy. Kawa nie jest wrogiem, ale osoby powyżej sześćdziesiątego roku życia muszą być mądrzejsze od swoich nawyków. To, co sprawdzało się, gdy mieliśmy czterdzieści lat, może nie być dobre teraz. Jeśli zauważysz, że sięgasz po kolejną filiżankę, aby zwalczyć zmęczenie, może to oznaczać, że należy zwrócić uwagę na coś innego, na przykład zły sen lub odwodnienie. Jakie są twoje relacje z kawą w dzisiejszych czasach? Czy znalazłeś rutynę, która ci odpowiada, bez przesadzania? Podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Ktoś inny może zastanawiać się nad tym samym. A skoro mowa o subtelnych sygnałach ostrzegawczych, porozmawiajmy o jednym porannym objawie, który wielu seniorów ignoruje, mimo że może to być pierwszy cichy sygnał pomocy wysyłany przez mózg. Czy kiedykolwiek obudziłeś się, czując się trochę nieswojo, może trochę oszołomiony lub jakby twoja równowaga nie była w porządku? Nie do końca obecny, może ramię jest nieco osłabione lub mowa przez kilka minut nie jest tak wyraźna? Łatwo to zignorować, myśląc, że to pewnie przez niewłaściwą pozycję podczas snu lub brak dobrego wypoczynku, ale proszę, nie ignoruj tego. Te małe, ciche momenty mogą być sygnałem ostrzegawczym wysyłanym przez mózg. Dla wielu seniorów, zwłaszcza powyżej sześćdziesiątego roku życia, objawy takie jak poranne zawroty głowy, lekkie drętwienie lub uczucie osłabienia mogą być oznakami czegoś poważniejszego, na przykład słabego dopływu krwi do mózgu, nagłej zmiany ciśnienia krwi, a nawet mini-udaru, znanego również jako T I A, przemijający napad niedokrwienny.
T I A trwa zazwyczaj tylko kilka minut. Pojawia się i szybko mija, ale jest poważnym sygnałem ostrzegawczym. Często występuje wczesnym rankiem, kiedy organizm dostosowuje się do stanu czuwania po śnie. Są one jednym z najwyraźniejszych sygnałów, że może zbliżać się poważny udar mózgu. Jeśli zauważysz takie objawy, nie czekaj i nie licz na to, że znikną. Zapisz je i poinformuj o nich lekarza. Jeśli nie masz pewności, czy to, co czułeś, było poważne, śledź te objawy. Istnieją proste narzędzia i aplikacje, które pomagają osobom starszym rejestrować objawy i dostrzegać powtarzające się wzorce, ponieważ w przypadku udaru liczy się każda sekunda. Twoje ciało jest mądre, gdy wysyła ci sygnały, takie jak uczucie lekkości lub nagłe zmęczenie. Próbuje cię chronić, ale tylko wtedy, gdy go słuchasz. Czy kiedykolwiek miałeś taki poranek, kiedy coś wydawało się nie tak, nawet przez kilka minut? Zapraszam do podzielenia się swoim doświadczeniem w komentarzach. Może to pomóc komuś innemu rozpoznać objawy i podjąć działania na czas. A teraz porozmawiajmy o czymś, co zdarza się w każdym starszym gospodarstwie domowym, ale często jest pomijane. O tym, jak przyjmujemy poranne leki. Kiedy i porozmawiajmy o czymś, co zdarza się w każdym starszym gospodarstwie domowym, ale często jest pomijane. O tym, jak przyjmujemy poranne leki, ponieważ czas i sposób ich przyjmowania mogą być równie ważne jak same tabletki. Jak pewnie czujesz się, przyjmując poranne leki? Czy zażywasz je codziennie o tej samej porze, popijając wodą? Czy czasami zapominasz, zażywasz je zbyt późno lub mylisz dawki? Jeśli tak, nie jesteś sam. W rzeczywistości jest to jedno z najczęstszych i najcichszych zagrożeń dla zdrowia mózgu u osób starszych. Wiele osób starszych przyjmuje leki na ciśnienie krwi, cholesterol lub leki rozrzedzające krew. Nie są to tylko rutynowe tabletki. Są codzienną ochroną mózgu przed udarem, a sposób ich przyjmowania, pora, dawka, a nawet to, z czym je pijesz, mogą cię chronić lub narażać na ryzyko. Załóżmy, że pominąłeś dawkę, być może byłeś rozkojarzony lub po prostu nie miałeś ochoty jej zażyć. Twoje ciśnienie krwi może gwałtownie wzrosnąć, a ty nawet tego nie zauważysz. Albo załóżmy, że przypadkowo zażyłeś podwójną dawkę, ponieważ nie, nie jesteś pewien, czy już ją zażyłeś, co może spowodować niebezpieczny spadek ciśnienia lub zwiększyć ryzyko krwawienia. Nawet małe nawyki mają znaczenie. Zażywanie tabletek z kawą zamiast wodą lub połykanie ich bez jedzenia, gdy jest to wymagane, może zmniejszyć skuteczność ich wchłaniania przez organizm lub prowadzić do nieoczekiwanych skutków ubocznych.
Dobra wiadomość jest taka, że istnieją proste rozwiązania. Używaj organizerów na tabletki rano, w południe, wieczorem. Ustaw przypomnienie w telefonie lub inteligentnym głośniku. Trzymaj tabletki w pobliżu rzeczy, które zawsze robisz, takich jak mycie zębów lub parzenie kawy. A co najważniejsze, nigdy nie zmieniaj dawki bez konsultacji z lekarzem, nawet jeśli czujesz się dobrze. Leki te działają bardzo silnie w tle. Daj im szansę, aby mogły wykonać swoją pracę. Czy znalazłeś system, który pomaga ci trzymać się planu? Może rutynę lub sztuczkę pamięciową, która dobrze działa? Podziel się tym w komentarzach. Twoja wskazówka może być dokładnie tym, czego potrzebuje ktoś inny. A teraz przejdźmy do ostatniego porannego nawyku, który jest często ignorowany, mimo że twoje ciało wysyła bardzo jasny sygnał. Coś, co wszyscy robimy, a raczej odkładamy na później. Pójście do łazienki. Porozmawiajmy o tym, porozmawiajmy o tym. Czy mogę zadać ci trochę osobiste pytanie? Czy kiedykolwiek budzisz się i po prostu leżysz, wstrzymując się jeszcze przez chwilę? Może sprawdzasz pogodę, czytasz kilka nagłówków lub czekasz do porannej kawy? Wydaje się to nieszkodliwe, ale dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia ten mały nawyk wstrzymywania moczu po przebudzeniu może być bardziej szkodliwy niż ci się wydaje. Kiedy pęcherz wypełnia się w nocy, a ty zwlekasz z pójściem do toalety, twoje ciało nie nie tylko cierpliwie czeka, ale zaczyna odczuwać stres, a kiedy to się dzieje, uwalnia hormony kortyzol i adrenalinę, które podnoszą ciśnienie krwi i zwężają naczynia krwionośne. Ten poranny wzrost poziomu hormonów w połączeniu z pełnym pęcherzem może niepostrzeżenie zwiększyć ryzyko udaru, zwłaszcza jeśli już masz wysokie ciśnienie krwi lub problemy sercowo-naczyniowe. Ale to nie wszystko. Wstrzymywanie moczu obciąża również serce. Pełny pęcherz może nawet wywołać zaburzenia rytmu serca u niektórych osób starszych, zwłaszcza jeśli występują u nich schorzenia podstawowe, takie jak arytmia lub problemy z zastawkami serca. Połączenie podwyższonego ciśnienia krwi i nieregularnego bicia serca to idealna burza, która może prowadzić do powstania zakrzepów, a ostatecznie do udaru mózgu. Tak łatwo temu zapobiec. Po prostu słuchaj swojego ciała po przebudzeniu. Nawet jeśli czujesz lekką potrzebę, zrób to, zanim sprawdzisz telefon lub wypijesz kawę. Potraktuj to jako pierwszą czynność dbania o siebie każdego dnia. Nie potrzebujesz specjalnego sprzętu ani skomplikowanych procedur. Wystarczy szybka wizyta w łazience, która może pomóc chronić twój mózg i serce przez długie lata.
Chętnie dowiem się, czy kiedykolwiek miałeś zwyczaj odkładania porannej wizyty w łazience lub czy coś pomogło Ci zdać sobie sprawę, że lepiej jest iść od razu. Zostaw komentarz poniżej. Twoja historia może zachęcić kogoś innego, kto ogląda ten film, do zmiany niebezpiecznego nawyku, o którym nawet nie wiedział. Teraz, gdy omówiliśmy wszystkie siedem subtelnych, ale potężnych porannych nawyków, cofnijmy się o krok i zobaczmy, jak wszystkie one się ze sobą łączą i jak kilka niewielkich zmian każdego dnia może pomóc Ci chronić mózg, równowagę i niezależność przez długi czas. Teraz już wiesz, że udar nie pojawia się znikąd, ale często rozwija się powoli poprzez małe wybory, których dokonujemy każdego ranka. Od pomijania picia wody, pośpiesznego wstawania z łóżka, ignorowania zawrotów głowy, powstrzymywanie moczu. Mogą one wydawać się nieistotne, ale z czasem po cichu niszczą mózg i krążenie. Dobra wiadomość jest taka, że nie musisz, nie musisz całkowicie zmieniać swojego życia. Wybierz jeden lub dwa nawyki, które chcesz zmienić w tym tygodniu. Nie spiesz się, słuchaj swojego ciała i uwierz, że małe kroki mogą chronić Twoją pamięć, równowagę i niezależność przez wiele lat. Jeśli ten filmik dał Ci choćby jedną pomocną wskazówkę, polub go i udostępnij znajomym, którzy również mogą tego potrzebować. Napisz w komentarzu, który nawyk zaskoczył Cię najbardziej lub który zamierzasz zmienić w pierwszej kolejności. Zamierzasz zmienić w pierwszej kolejności. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby uzyskać więcej prostych, szczerych wskazówek, które pomogą Ci zadbać o mózg i ciało każdego dnia. Twoje poranki mają znaczenie, podobnie jak Twoje zdrowie.